To co, to twoja żona codziennie chodzi na takie oczyszczenie i dary przynosi do domu?
Jak oczyszczenie albo do głównej świątyni idziemy powiedzmy dwa razy na miesiąc, bo wtedy mamy musi do pełni księżyca albo ciemno księżyca.
Mhm. Mhm.
Pełnia księżyca to jest takie dobry dzień, dużo energii dobrze, a ciemno księżyca to jest takie pech dzień, gdzie złego ducha duża.
Aha.
To dlaczego modlimy do Bóg i patron, żeby nam uratować na ten dzień, żeby nam dbać na ten dzień. I te modlimy najbardziej.
I te, to święto takie, co u was nie działa w ogóle prąd przez ten jeden dzień, to też jest związane z tym złym duchem?
Tak, to chodzi o zły duch. Żeby jesteśmy gotowi na przeszłym, przyszłym roku. Tak.
To gasicie mu to światło, wszystko ciemności, żeby on tutaj nie trafił, tak?
<laughs> No. Nic nie widać.
Aha, że was nie widać i on nie
<laughs> Tak.
Więc on
trafi tu.
A.
omija Bali.
Tak.
Tak. I to jest dzień, który ma chłopak na Bali lubimy.
Mhm.
Żona niezłe, <laughs> żona nie widać, prawda? <laughs> A jak Jan, prawda? <laughs>
Żeby żony nie pomylić.
Ja temu duchowi sprzedam G P S-a.
A G P S-a? Oj, trudno.
Będziecie mieli przegr- przechlapane.
Jezu, trudno. Musisz mieszkać na Bali.
Znajdzie was bez światła.
<laughs>
<laughs>
O to chodzi.